Na wstępie chciałbym bardzo podziękować sztabowi przede wszystkim, ale również drużynie. Zrozumiałem po podobnym meczu na Podbeskidziu, że żartów nie będzie i nie będziemy popadać w euforię, bo tak wysoko poprzeczka powieszona, jeżeli chodzi o emocjonalność, determinację. Trener tutaj wrócił do spotkania w Sosnowcu, ja wrócę do spotkania z Wisłą Puławy. Otóż to zaszwankowało. My w tej lidze nie możemy sobie pozwolić na to, żeby grać na osiemdziesiąt procent. Absolutnie. Musimy w każdym meczu grać na sto dwadzieścia procent. Jeżeli ta determinacja, dyscyplina taktyczna, zaangażowanie moich piłkarzy będzie na takim poziomie jak w Bielsku i na takim poziomie jak dzisiaj, to utrzymamy się w tej lidze i będziemy zdobywać punkty. Tak jak to odbyło się dzisiaj. Natomiast jeżeli to będzie wyglądało jak z Wisłą Puławy, to będziemy mieli ciężki tydzień i ostre rozmowy. Gratuluję zespołowi zwycięstwa. Bardzo się z tego cieszę, bo wiemy, z kim graliśmy. Naprawdę bardzo dobrze zespół Miedzi grał. Oglądałem ich na żywo w niedzielę w Sosnowcu. Czołowy zespół tej ligi i tym bardziej to zwycięstwo cieszy. Tutaj, jeżeli strzeli się bramkę, cieszę się, że z rozpoczęcia ten stadion niesie. Można wtedy naprawdę wiele z siebie wydobyć i za to moim zawodnikom dziękuję, ale nie obniżę tej poprzeczki ani o centymetr i będę oczekiwał tego w każdym spotkaniu. Dziękuję.
Czas na pytania.
Taki największy progres Polskiej Rady Bartłomiej Wisz w postawie pana zespołu to chyba jest widoczny w liniach defensywnych, panie trenerze, na przestrzeni tej pracy, którą pan wykonał w ostatnich kilkunastu dniach. Bo dzisiaj, mimo przewagi drużyny Miedzi Legnica w ostatnim kwadransie gry, to jednak defensywa nie była chaotyczna. Widać to było, że jednak ta, ta pewność w grze mimo przewagi przeciwnika jest.
Nie ukrywam, że od tego zacząłem pracę w, w Stali i, i przede wszystkim na tym opiera się, opiera się piłka. Musimy poukładać tą grę, musimy grać konsekwentnie, musimy asekurować się w strefach, a przy tym, co przy formie Marka na dzisiaj, to naprawdę jest nam tu trudno strzelić bramkę i, i będziemy cały czas to doskonalić, bo od defensywy zaczyna się cała gra i ja cieszę się z postępu, jaki robi linia, cała linia obrony, ale również cały zespół. Wszyscy bronimy, wszyscy atakujemy, a naprawdę ten transfer pozytywny w naszym wykonaniu jest wspaniały i to już Stal miała nawet w drugiej lidze. Także poprawiliśmy grę w obronie i z tego się cieszę, że, że zdobywamy punkty.
Mateusz Cholewiak, gdyby wykazał więcej cierpliwości, spokoju, mniej egoizmu, to zarówno w pięćdziesiątej ósmej, jak i osiemdziesiątej szóstej minucie byłoby z tych jego okazji indywidualnych coś więcej.
Tak, to jest też przyczyna, yy, gdzie piłkarz na odpowiednim wysiłku i na odpowiednim tempie pracuje. Mateusz yy, tyle pracy włożył w dzisiejsze spotkanie, że w kluczowych sytuacjach, będąc już bardzo zmęczonym, gdzie ciężko przepracował tą pauzę za kartki, przygotowywaliśmy go na to spotkanie bardzo mocno.
Ale wybiegał dzisiaj tyle, że nie możemy mieć do niego pretensji, bo dochodził do tych sytuacji, uwalniał się. No, zabrakło jakby takiej koncentracji w końcowej fazie, ale jestem bardzo zadowolony z jego gry.